Nie dorastają mi do pięt tutaj, mimo że wpierdalam się w nich z buta. Ty odpal sobie skuna, siądź i posłuchaj. O, to mój rap, to moja duma. Miałem nie pisać, ale nadal kiedy gadam, majki płoną jak jebana Grecja co rok. Ziomo, to dopiero prolog, dam wam słowo jak prorok. Dam wam słowo, że wygrywam to jak mój ziomo z chorobą. To wola walki jak Conor plus punchline'y jak Koro. Elo, elo, elo. Rzucam rap na podwórka, a ty puść to gówno w obieg. Daj na max audio z wózka ziomie, a w dłonie daj mi mic, blety, worek z ziołem. I tak mogę, aż tą ziemię rozpierdolę razem z tranzystorem. Biorę się za siebie, ale nie wiem, w którą stronę iść, gdy dzwonią mi, że wszystko już załatwione. Jeszcze chwilę i wyniosę się stąd na dobre. Jeszcze chwilę dłużej zostanę tylko popiołem. Jeszcze jeden moment, drugi, pospłacam długi. Zostawię gdzieś za sobą syf, który ryje mi głowę. Nim przysypią mnie popiołem, nim czas przyjdzie po mnie, zostawię po sobie ślad, to jest po prostu moje.
Wziąłem się za siebie, nie wiesz co wziąć, to weź wypierdalaj. Trzeba dojrzeć, by móc być sobą nadal. Nie pajacować i złapać się za jaja braga. Iść po swoje, jebać to, co kurwy będą gadać. I się wpierdalam, to jest po prostu moje. Mówili, że się skończę, a ja jeszcze nie zacząłem. Stoję jak sztandar, ty stoisz jak kołek. Jak rzucałem szkołę, jeszcze nie wiedziałem, ile moje. Old school jak z połem i new school jak problem. To mocne jak golem i gorzkie jak dolej. Czasami mam dosyć, nie mogę spać w nocy. Dobre życie na ryzyku, uzależnia jak narkotyk. Wiesz, wierzyłem zawsze, że się uda, a musisz wiedzieć, że nie wierzę w cuda. I rzucam rap na podwórka. Jak chcesz tego więcej, to zapraszam do studia.
One life!